Witam Państwa w kolejnym poradniku. Dzisiaj pokażę, jak prawidłowo zainstalować sterowniki do iTrackera Tobii, ale w tej wersji piątej. Przypominam tylko, że nie ma znaczenia, jaki iTracker Państwo posiadacie, czy to będzie ten C4, czy to będzie piątka. Oba poprawnie pracują, jeżeli chodzi o komunikator System Sensor PIC, natomiast do gier komputerowych i tak dalej, oczywiście, że to może mieć jakiś wpływ. Zachęcam i proponuję obejrzenie, zapoznanie się w ogóle z iTrackerem na stronie Tobii, producenta, ponieważ bardzo fajne jest to urządzenie i może to fajnie działać z grami. Natomiast my skupiamy się tutaj, jeżeli chodzi o komunikator System Sensor PIC. Przypominam, że program System Sensor PIC już mamy tutaj zainstalowany, więc ze strony nie będziemy pobierać aplikacji System Sensor PIC, tylko tym razem pobierzemy sobie same sterowniki. Wcześniej robiliśmy coś takiego, że pobieraliśmy cały program System Sensor PIC i go instalowaliśmy. W tym też katalogu System Sensor PIC znajdowały się dwa katalogi do iTrackera typu 4C i do piątki. Natomiast teraz zainstalujemy po prostu tylko sterowniki. Jeżeli pobraliście Państwo oprogramowanie System Sensor PIC po dacie 20.11.2021, to na pewno w katalogu, pokażę, w katalogu tutaj System Sensor PIC, już pokazuję. Oczywiście jesteśmy w dysk C, pliki programu x86 i szuka, o, jest tutaj System Sensor PIC, wchodzimy i znajdują się dwa dodatkowe katalogi. Ale jeżeli Państwo tego nie macie na przykład, to pokażę teraz w tym poradniku drugą metodę. Nie macie tego, to po prostu pobieracie ze strony internetowej sterowniki odpowiednie dla danego modelu. Przypomnę tutaj, że piątka wygląda w ten sposób. Tutaj jest, tu ma jedno takie okienko czerwone, tu drugie i tu taką wypustkę ma. Napis Tobii ma po prawej stronie, natomiast czwórka C4 jest budowana, jest jednolity tutaj taki praktycznie bez wypustków, bez niczego i napis Tobii jest po prawej stronie. Potem możecie Państwo ocenić, jaki wariant, jaki model posiadacie, tak? Dobrze, instalujemy dla modelu, jaki ja teraz sobie podłączę za chwilę, Tobii piątkę, czyli musi tak naprawdę, oj, przepraszam, dwa razy kliknąłem, poprawię się tutaj, O, tu mamy. Mogę wejść tutaj i to zainstalować, bo mam aplikację, pobrałem ta, która już w sobie ma wszystkie sterowniki. Natomiast chciałbym Państwu teraz pokazać, jak pobrać ze strony konkretną wersję sterownika, bo się okazuje, że już program wcześniej Państwo zainstalowaliście, nie chcielibyście niczego tutaj przeinstalowywać. Zamykamy to, otwieramy program do przeglądarki jakąkolwiek, do pobrania i mamy czujnik gałki oka, klikamy i teraz tak, oceniamy jaki wariant, jaką wersję, jaki model urządzenia Państwo macie tego iTrackera Tobii i ja chcę pobrać piątkę mam. Pobieram piątkę. Jeżeli Państwo macie czwórkę, możecie po prostu sobie w ten sam sposób pobrać czwórkę. Czyli tak, klikam prawy przycisk myszy, zapisz link jako i widzimy, że tu będzie do wersji 5, do V5. Ja to tak nazwałem. Zainstalujemy to tutaj na pulpicie. Najprawdopodobniej u Państwa będzie to domyślnie po prostu w katalogu pobrane. Zapisujemy dany plik. I jeszcze jeden musimy pobrać. Jest jeszcze sterownik do iTrackera. Również prawy przycisk myszy. Klikamy zapisz link i tutaj mamy kolejny materiał, kolejny plik. Na pulpicie będziemy zapisywać. Zapisujemy i uwaga, komunikator też ze strony, z przeglądarki, że jest to exec, więc wymaga dodatkowej czynności z naszej strony, aby go zapisać. Tak, zachowaj. Tutaj również zachowaj. Pliki się oba pobierają już. Sam proces instalowania programu i sterownika dla wersji, dla modelu 5 jest troszeczkę bardziej skomplikowany. Tu Państwo macie również instrukcję, jakbyście potrzebowali do GazePointa w języku polskim. Można sobie pobrać. Dobrze, zamykamy ten program. Widzimy tutaj, ja to troszeczkę tak odstawię tutaj na środek, mamy dwa programy. Zaczynamy instalować. I teraz zaczynamy instalację od tego programu. Nie pomylić się, od tego programu zaczynamy instalację. Klikamy Start. Przypominam, że mamy wyłączony, odłączony iTracker. Nie jest on w tym momencie podłączony, nie jest podłączony, podłączymy go później. Klikamy. Uruchamiamy instalację tego produktu. Instalujemy.
Jeżeli okaże się, że Państwo pierwszy raz takie coś instalujecie, może czasami program poprosić o frameworka wersji 3,5, ale on sobie go sam doda. To nie jest problem, on to sobie zainstaluje po prostu, tylko Państwa poinformuję o tej czynności. Dobrze, zainstalował się nam program, zamykamy. Teraz nie podłączam iTrackera, bo to nic nam nie da, nie będzie to działać, bo nie ma sterownika, więc zamykamy program. W tym przypadku wersji 5 zamykamy i teraz tak, zainstalowaliśmy to, więc mogę to do kosza wrzucić już. Wrzucamy do kosza, delete, nadusiłem guzik i usunąłem do kosza. Instalujemy teraz sterownik. Klikamy. Program się instaluje, sterowniki. Teraz Państwo możecie sobie podłączyć w tym momencie iTrackera do gniazda USB. Ja to w tej chwili robię. Właśnie podłączyłem. Usłyszeliście, o tu proszę konfiguracja urządzenia, tutaj widzimy, co się dzieje. W tym momencie podłączyłem. Sam proces instalacji tego jest nieco bardziej złożony tutaj. On teraz tutaj wyszukuje urządzenie. Chwilę poczekamy. Tutaj nam możemy ustawić monitor. Tak, to jest ten ekran. Przypominam tutaj o tych kreseczkach. Ja to teraz w tym momencie akurat muszę przestawić. Jest OK. Kliknąłem dalej. I teraz proszę zobaczyć, program nam się już tutaj zainstalował. Ikonka dla wersji, dla modelu 5 jest nieco inna, jest taka niebieska. Całkiem możliwe, że Państwo nie będziecie tego mieć w tym miejscu, tylko będzie to tu. Czyli będzie to tak ukryte. W tym miejscu będzie. Jak Państwo zainstalujecie, to będzie to tutaj. To jest ta ikonka. Proponuję chwycić ją lewym przyciskiem myszy, pociągnąć sobie ją tutaj i macie zawsze to na wierzchu. Widzicie, co się z tym tak naprawdę dzieje. Sterownik został zainstalowany. Mogę to usunąć. Delete. Klikamy tutaj i patrzymy, co tu się wydarzy nam. O, program chce zainstalować dodatkowe oprogramowanie. Oczywiście, że musimy na to zezwolić. Zainstaluj. Instalujemy. Program teraz pobiera ze sklepu Microsoftu oprogramowanie i instaluje je.
W zależności od łącza będzie ten proces trwał dłużej lub krócej. Dobrze, zainstalowało się. Możemy przystąpić do uruchomienia. O, program się uruchamia. To jest właśnie to. Teraz tu wszystkie okienka sobie pozamykamy, to co będzie nam niepotrzebne. Oczywiście rozpocznij, akceptujemy warunki umowy i tak dalej. I uruchomiło nam się rozwiąż problemy. Coś jest nie tak, ale tym się nie przejmujemy. Co my tutaj mamy? OK. Prawdę mówiąc, możemy to zamknąć. Tutaj też możemy zamknąć. Wyłączam z gniazda USB iTrackera. Wyłączyłem. Podłączam ponownie. Jeszcze tam pewnie się sterowniki aktualizują. Czasami jest taka potrzeba, że program należy ponownie, komputer należy ponownie uruchomić. Ja w tej chwili jeszcze nic z tym nie będę robił, ale usunę jeden fragment aplikacji. Usuniemy tak samo jak w przypadku 4C, usuniemy w tej wersji programu też tutaj ten update instalator. Czyli klikamy prawy przycisk myszy, aplikację, znajdujemy sobie tutaj update, on gdzieś tutaj musi, o, jest, usuwamy, odinstaluj, odinstaluj, tak, bo to jest nam niepotrzebne. Dobra, mamy tutaj trzy programiki, wszystko się zgadza, tak właśnie powinno być. Zaraz sprawdzimy ich parametry, wartości, jeżeli chodzi o wydanie, które jest wydanie. Już pokazuję. Klikamy sobie tutaj na system katalog, ten komputer, system C, pliki programów i znajdujemy tu system sensor PIC jest, wchodzimy w piątkę i proszę zobaczyć, klikamy tutaj na PNG, widzimy, że powinny być trzy programy i tak rzeczywiście jest, są tutaj trzy programy, czyli jest poprawnie. Wyłączamy to, gdzieś tu miałem ten katalog, jest i sprawdzamy teraz wersję. To sobie możemy zamknąć, ja tu klikam powoli, to okno zamkniemy, bo już nam jest niepotrzebne. I teraz tak, Gaze Point, aha, tutaj się znikło nam, czyli tak, Gaze Point i tutaj mamy wersję 2.0.3, dobrze, 3, 3, 5, 3, wszystko się zgadza.
Tej wersji nie musimy tu znajdować, chociaż ona jest tutaj. Jak klikniemy, wrócę jeszcze raz pokażę. O, no właśnie. Już tutaj dalej jedziemy. O, kliknę tutaj i opcje zaawansowane. To Państwo zobaczycie, że tutaj mamy też model 1.5.5 coś, ale ja nie jestem pewien, czy ja to tu wpisałem w ogóle ze sklepu. Zaraz się upewnimy. Momencik przesunę, bo tu nie widzę za bardzo. A jest 1.5.5, 15, 3, tylko to akurat w tym przypadku może ulec zmianie, ponieważ Państwo instalujecie to oprogramowanie ze sklepu, więc to też może się tam czymś tam różnić. To nie jest istotne. Bardzo ważne jest to, aby to była ta wersja i tutaj ta wersja. Czyli tak, tą sobie sprawdziliśmy, jest OK. To odinstalowaliśmy. To teraz jeszcze sobie tutaj sprawdzimy ten jeden sterownik. To mnie interesuje, to jest bardzo ważne. I tu mamy eye tracker i tu jest 4.12. To nie tu 424 jest dobrze, 0, 15, 9, 3, 7. Wszystko się zgadza. To jest bardzo ważne. Jest w porządku. Dobra, kończymy. Czyli odinstalowaliśmy tą aplikację, która nam nie była potrzebna, taka zielona ikonka do aktualizacji tych wszystkich programów. Temat zamykamy, ponieważ to wszystko jest tak, jak właśnie powinno być. Uruchomimy sobie tutaj ten program. OK, tu muszą być oba te przyciski przekreślone. Wchodzimy teraz w ustawienia i pewnie naszych oczu nie widać. Tak, nie widać. Dlatego, że najprawdopodobniej musimy ponownie uruchomić komputer. Komputer nam tego nie, program na tej informacji nie podaje, ale tak to wygląda. Zaraz sprawdzimy, o co tu jeszcze chodzi, co on tu nam wyrzuci za komunikat, przygotowania jakieś. Tu musi nam to się uruchomić. Jeżeli to się nam nie uruchomi, to niestety rozwiązywanie problemów, co on tu nam zaproponuje, sobie tutaj to sprawdzi. Bo ja już to tyle razy tu różne instalowałem, te czujniki i tak dalej. Nie uruchamiam tego komputera jeszcze raz. Jest zawsze dobrze ponownie uruchomić komputer. Zobaczymy, ale jeżeli to nam nie pójdzie, to proponuję uruchomić komputer i będzie wszystko w porządku. Jeżeli coś by było nie tak, to zawsze Państwo do mnie możecie zadzwonić, ja połączę się z komputerem i uruchomię to razem z Państwem. Generalnie jak się robi to pierwszy raz, to nie ma żadnych tutaj problemów. Widzimy, że to wszystko się tutaj uruchomiło.
A, czyli tu mamy, dobrze, to wszystko jest ok, coś nie działa. Dobra, uruchomimy komputer jeszcze raz. Tylko to tak wygląda, że ja muszę przerwać tutaj nagrywanie tego poradnika, ale proszę mi wierzyć, powinno być wszystko w porządku. Jeżeli nie, to proszę o kontakt telefoniczny. Dziękuję Państwu i zapraszam do kolejnych poradników.